To jak nie było chwili zastanowienia się, ja powiedziałem, my to robimy.
I jeden dzień, i drugi, i dziesiąty, i w końcu przestała odbierać telefony.
Tak wiele mówiliśmy cały czas o oszustach w branży OZE. Dzisiaj będziemy mieć tą okazję, może nawet i niemiłą, bo poznamy jedną z osób, która została oszukana przez firmę. Firma przyjechała w kwietniu, podpisała z panią Jadwigą umowę na termomodernizację budynku. Pani Jadwiga nie kwalifikowała się na pełne dofinansowanie. Dodam tylko, że pani Jadwiga mieszka w niewielkim budynku, który ma 30-35 metrów kwadratowych. Firma chciała pozyskać na nią dofinansowanie w kwocie 135 tysięcy, z czego 35 tysięcy musiała dopłacić ze swoich środków. 25 pożyczyła od synów, na dyszki zaciągnęła kredyt. Firma wysłała jej 3 wentylatory nawiewno-wywiewne z wymiennikiem i ślad po firmie zaginął. Oprócz tego na ten budynek dobrała pompę ciepła, przynajmniej tak jest w papierach napisane, o mocy 6 kW marki Panasonic Monoblock. Dodam tylko, że znawcy wiedzą, że Panasonic nigdy nie wyprodukował pompy ciepła o mocy 6 kW, więc tu już mamy pierwszą niezgodność. Dodatkowo budynek jest z jednej ściany w ogóle nieocieplony, z drugiej 5 cm styropianu. Ma nową stolarkę okienną i nowe drzwi. Oni zaproponowali, że będą wymieniać tą nową stolarkę okienną oraz te drzwi. Osoba w ogóle, która podpisała umowę z panią Jadwigą, jest to też kobieta młoda, która w ogóle nie miała ludzkiego odruchu i w taki bezczelny sposób 74-letnią osobę oszukała, naciągnęła. No, dla mnie jest to nie do pomyślenia. Wierzę w karmę. Mam nadzieję, że do pani ta karma wcześniej czy później wróci. Tamta firma zrobiła, wynajęła halę u niej w miejscowości, halę, no salę. Po skrzynkach porozrzucali informację, że będzie spotkanie w sprawie pozyskania dofinansowania 135 tysięcy. No, pani Jadwiga łyknęła ten haczyk i w tej chwili jest osobą poszkodowaną przez firmę, która w bardzo nieuczciwy sposób się w stosunku do niej zachowała. Pani Jadwiga Trzy razy pisała do różnych telewizji. TVN się do niej odezwał i rzeczywiście podjęli działania, żeby nagłośnić tą sprawę, co nas też bardzo cieszy, ponieważ należy o tym mówić w telewizji. My na panią Jadwigę trafiliśmy z takiego powodu, że właśnie realizatorzy, producenci przyjechali do nas do firmy. Jesteśmy tym przykładem, który wykonuje te usługi od lat i jak to wygląda w firmie, która zajmuje się montażem pomp ciepła oraz termomodernizacją budynków.
Uwaga, moi kochani, akcja.
Dom pani Jadwigi w całości jest mniej więcej wielkości tego pomieszczenia 25-30 metrów kwadratowych. I kiedy zgłosiła się do takiego programu, który miał jej umożliwić zamontowanie pompy ciepła i ocieplenia i wymiany okien i drzwi, jak się okazało, to nikt nie sprawdził, jakiej grubości są ściany, nikt nic nie pomierzył. Czy tak w ogóle to jest możliwe, żeby to zrobić?
Zauważamy na rynku, że takie techniki są stosowane, tak? Bardzo często spotykają się handlowcy z klientami, często to jest po jakichś spotkaniach gminnych, są wyszkoleni do tego, żeby jak najbardziej naciskać klientów na to, żeby jak najszybciej podpisali umowę, bo zaraz dotacja się kończy, bo albo dzisiaj, albo nigdy, tak? Prawda jest taka, że powinno wyglądać to inaczej.
Czy jak u pani Jadwigi stwierdzono, że należy docieplić już docieplone swoją drogą ścianę, wymienić stosunkowo nowe okna oraz całkiem nowe drzwi, a nie zwracano uwagi na to, że ciepło może uciekać przez dach, no to rozumiem, że to było już
Prawa fizyki mówią, że ciepło idzie w górę, tak? Więc jeżeli nie mamy tam jakiejś przegrody, która tę ucieczkę ciepła blokuje, no to faktycznie bardzo często dach jest tym, czy strop nad ogrzewanym pomieszczeniem jest tym miejscem, którędy ciepło ucieka więcej. No i mówię, znowu wracamy do audytu, tak? Należy zrobić audyt i wiedzieć, zdefiniować te miejsca, w których ciepła ucieka najwięcej i o nie w pierwszej kolejności zadbać, żeby zablokować tą ucieczkę ciepła.
Jedno z moich pytań do realizatorów było takie, czy oni po prostu robią jeden z kolejnych odcinków realizacji, czy przyjęła ich ta sytuacja. Oni powiedzieli, że jak najbardziej ich to przejęło, więc my powiedzieliśmy, że wykonamy tą termomodernizację budynku, zamontujemy nowe źródło ciepła i w tej chwili właśnie się to dzieje. Nie patrzymy na to, czy pozyskamy na to fundusze z programu Czyste Powietrze, chociaż będziemy się starać. Na tą chwilę udało nam się zakupić ze własnych środków docieplenie Mało tego, urządzenie, które tam zamontujemy, jest to urządzenie pompa ciepła powietrze-powietrze, czyli tak naprawdę klimatyzator, który może pracować do temperatury minus 20 stopni, marki Daikin, model Stylish, gdzie Daikin, kiedy dowiedział się o tej realizacji, że będziemy robić to wszystko z własnych środków i albo nam się uda pozyskać dofinansowanie, albo nie, dała nam to urządzenie praktycznie za darmo, tylko po to, żebyśmy sobie poradzili. Udało nam się też pozyskać docieplenia też w bardzo, bardzo dobrej cenie. Później sprawdzimy hurtownię, która nam dała tak dobre ceny. Na pewno będziemy w stanie jej podziękować nawet na samym końcu. A po pierwszej analizie, którą byliśmy tydzień temu zrobić, stwierdziliśmy, że nie możemy wrzucić fotowoltaiki, ponieważ dach, który jest, nie nadaje się na tą instalację. Jesteśmy 10 dni po pierwszych realizacjach. Tydzień temu, równy tydzień temu w czwartek byliśmy u pani Jadzi zobaczyć, jak wygląda ten budynek. W tym czasie zakupiliśmy lub pozyskaliśmy materiał do wykonania części usługi. Z drugą częścią będziemy się też posiłkować innymi osobami, które są zainteresowane w pomoc pani Jadwidze. Robimy to w grupie BNI naszej tutaj pomorskiej. Jest grono osób, która chętnie pomoże pani Jadwidze. To, co my teraz robimy, to robimy docieplenie, wymiana jednego grzejnika łazienkowego oraz montaż pompy ciepła powietrze-powietrze. I na ten czas będzie musiało to wystarczyć. Jeżeli uda nam się zebrać odpowiednią ilość środków, to będziemy myśleć, o ile będzie to możliwe, na wymianie połaci dachowej. No mamy koniec listopada, początek grudnia. W tym okresie my nie jesteśmy w stanie wykonać tych prac, także że nawet nie podejmujemy się działań. Akurat tak jak widzicie, dzisiaj też mamy dzień deszczowy, więc te prace całkowicie nie wchodzą w grę. Za to będziemy też myśleć, czy udałoby nam się wykonać instalację fotowoltaiczną na gruncie. Nie będzie tam na pewno za dużego potrzebowania na panele fotowoltaiczne. Dodatkowo w naszej usłudze mamy tą możliwość, że naszych klientów rozliczamy według starych zasad, czyli 20% haraczowego zostaje u operatora, a 80% z wyprodukowanej energii elektrycznej wraca nam z powrotem do użytkownika. Jeszcze raz zachęcamy. Cały czas powtarzamy o oszustach branży OZE.
Nagłaśniajcie to, pokazujcie to swoim rodzicom, babciom, dziadkom, ponieważ oszustów, którzy chodzą i pukają do waszych drzwi i pozyskują od waszych bliskich bardzo wysokie prowizje lub że kiedy oni pozyskają prowizję i wykonają daną usługę, to jeszcze pół biedy, ale w momencie, kiedy oni pozyskają pieniądze, tak jak od pani Jadzi i wyślą jej 3 wentylatory nawiewno-wywiewne o łącznej kwocie 1000-1200 zł, no to boli to, kwota 35 tysięcy do spłaty panią Jadwigę przeraża. Dodatkowo zobaczycie przez okres zimowy, w jaki sposób pani Jadwiga musiała schodzić i gdzie ma zlokalizowany piec, żeby nagrzać swój domek.
Nic teraz nie odwrócę.
Teraz no to odwrócimy.
Może coś tam odwrócimy jeszcze.
No, te pieniądze na pewno będą odwrócone, bo to za duży hałas poszedł w tym temacie. Ja mogę pani pokazać nasze wcześniejsze materiały. My cały czas ludzi staramy się edukować, żeby w żaden sposób nie dać się naciągnąć. I my już nie edukujemy, bo wiemy, że do pani nie dotrzemy przez nasze media społecznościowe,
Audycję
Tak, bo pani na Facebooku nie jest, nie?
ale dotrzemy do pani rodziców, wnuków i tak dalej.
do innych.
I my staramy się, żeby te informacje oni przekazywali takim osobom jak pani, że te firmy oszukują. I tak jak ja to powiedziałem wcześniej, gorzej jest oszukać osobę starszą, ponieważ ona nie ma oparcia. Mało tego, a to tobie za chwilę, Piotrek, pokażę, no?
Jeszcze raz?
Na Facebooku, co się dzieje przy firmach, bo mają prawie, że już podliczenie roku, no? Wręczenie nagród za sprzedaż. Bardzo nam przykro, że nie zrobiłeś, że zabrakło ci tylko 900 tysięcy do miliona prowizji.
A w ogóle przedwczoraj w Ekspresie Reporterów było też o firmach,
Prowizji.
Misiu?
jedna z Gorzowa,
Folię do wentylacji, nie?
Tak?
prawdopodobnie, a druga <laughs> z tego, z Częstochowy.
No właśnie dlatego się pytam, czy Kładę folię i to kładę.
No, druga z Częstochowy, które też tam jakby podpisały umowę i, że tak powiem, pieniądze wzięli w ogóle i amba, nic się nie dzieje.
No to i to.
Od razu też dał znać, że
Z narzędzióweczki podał mi dalmierz z małej kieszonki zewnętrznej prawej.
dal mała,
Z prawej, z prawa, prawa strona, prawa, prawa strona.
ja człowieku, ja zawsze miałem
Krótka kieszeń. Po krótko, bo masz, jesteś na długiej kieszeni. Krótki bok, o.
prawej strony.
6.5 hours later.
O.
A nie, Ta kieszeń po prawej.
Krótki bo. Dziękuję ci bardzo.
Proszę.
Ja ci tego nie zapomnę.
Ja tobie też.
To, co miało zostać wykonane w tym budynku jako termomodernizacja, to Pani Jadwidze przysłali trzy wentylatory nawiewno-wywiewne. Ja ich sam osobiście nie znam. One mają wymiennik. Zachowanie prawidłowej wilgotności powietrza, duża oszczędność na ogrzewaniu domu. Tak, jest to wentylator z wymiennikiem ciepła. Te trzy wentylatory zostały Pani Jadwidze sprzedane faktycznie za kwotę 35 tysięcy, a 100 tysięcy miało zostać pozyskane z dofinansowania. W momencie kiedy firmie do instalatorów nawet doszła ta informacja, że będziemy wykonywać zlecenie, w jaki sposób została Pani Jadwiga oszukana, nasi pracownicy powiedzieli, że dzień dzisiejszej pracy, że pracę, którą mają wykonywać tutaj, nie chcą w żaden sposób wynagrodzenia z tego tytułu. Więc tak jak widzimy, no serce u nas jest też u pracowników. W żaden sposób się na to nie zgodziliśmy. Firma ponosi w 100% koszty wykonania pracy pani Jadwigi. To, czym my jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, oni w żaden sposób nie chcieli po prostu zrobić kolejnego reportażu, tylko jak oni do nas przyjechali do firmy, oni naprawdę przejęli się pani sytuacją. I moje pytanie było takie, czy rzeczywiście jest tak, jak oni opisują i się przejmują tą sytuacją? Pani powiedzieli, że tak. To jak nie było chwili zastanowienia się, ja powiedziałem, my to robimy.
Ja bardzo dziękuję, ale tak właśnie jest, że ale ta pani była przemiła, wszystko miała załatwić, obiecywała masy, a ja pani dowiozę, nawet jeżeli chodzi o ten.
Sprawdziliśmy social media, właśnie tą panią w internecie.
No,
Bardzo przemiła, miła, sympatyczna osoba.
tak, dokładnie. I mówiła 10 razy, pani Jadwigo, do pani przyjadę, ja podrzucę, ja podrzucę. I jeden dzień, i drugi, i dziesiąty, i w końcu przestała odbierać telefon.
Dobraliśmy tutaj urządzenie o mocy 3,5 kW marki Daikin. W szczególności chciałem podziękować marce Daikin za dostarczenie nam pompy ciepła. Bezkosztowo nie zapłaciliśmy, jest to na poczet tej realizacji u pani Jadwigi. Montujemy pompę ciepła powietrze, powietrze o mocy 3,5 kW.
Urządzenie testowane było do temperatur minus 20 stopni, także przy tym budynku, przy tych pomieszczeniach te jedno urządzenie w zupełności sobie poradzi. Firma, która była przed nami, która chciała naciągnąć panią Jadwigę, oprócz tych wentylatorów, które pokazywaliśmy wcześniej, zaproponowała pompę ciepła Panasonic o mocy 6 kW, monoblok. Chciałem tylko zaznaczyć, że taka pompa ciepła nie istnieje. Znaczy marka Panasonic produkuje dobre pompy ciepła, ale nie mają produktu monoblokowego o mocy 6 kW. Dodatkowo, nawet jeżeli chodziło im o 5 lub 7 kW, czyli osoba, która sprzedawała, pani Sylwia, która naciągnęła panią Jadwigę, nie do końca znała się na produktach, które sprzedaje. Nawet w momencie, kiedy zamontowalibyśmy tą pompę ciepła, przy tej ilości, przy tej kubaturze tego budynku, pompa ciepła byłaby przewymiarowana, sama sprężarka by taktowała, chyba że stawilibyśmy duży bufor. Tutaj widziałem, że w ofercie był zaproponowany bufor 80-litrowy, ale nawet te 80 litrów nie dałoby radę pracować poprawnie, sama sprężarka nie zmodulowałaby na tyle mocy, żeby wystarczyło. Dodatkowo koszty eksploatacji byłyby na pewno dużo droższe od tego systemu, który my tutaj montujemy, czyli pompę powietrze-powietrze. Dodatkowo chciałbym Wam pokazać, gdzie znajduje się obecne źródło ciepła. Tutaj w drugim etapie pracy, który będziemy mieć na pewno problem, żeby je stamtąd wydostać, ale pokażemy, w jaki sposób, gdzie pani Jadwiga musiała chodzić, żeby dołożyć do pieca, żeby utrzymywać komfort w swoim pomieszczeniu.
To tamtędy można.
Tak jak widzicie, to akurat w tym miejscu pani Jadwiga musi codziennie schodzić do pieca, żeby napalić, żeby mieć ciepłą wodę użytkową oraz ogrzać swój budynek. Do ciepłej wody użytkowej zostawiamy grzałkę elektryczną. Boiler jest na tyle niewielki, że zużycie prądu jest na tyle małe, że na pewno nie pochłonie kieszeni pani Jadwigi. <clears throat> Zostałem poprawiony przed chwilą przez panią Jadwigę, że tam nie schodzimy raz dziennie, tylko 5 razy dziennie, żeby napalić w piecu. Także system, który montujemy, będzie na pewno bardzo wygodny dla pani Jadwigi. W momencie, kiedy będziemy grzać tym urządzeniem, będzie pani naprawdę zadowolona. Ona sam się będzie włączał i wyłączał.
To dobrze, dziękuję.
Tak sobie go ustawimy, pokażemy też pilot, zakleimy niektóre pokażemy, na co zwracać uwagę, żeby pani czasem nie przyłączyła w system chłodzenia.
Okej. No właśnie.
I będzie pani naprawdę zadowolona.
My chcemy zobaczyć, jeżeli udałoby nam się rok użytkować ten klimatyzator. Może dostanie Pani akurat nie rok, tylko miesiąc, może dostanie Pani akurat rachunek, to będziemy w stanie też zobaczyć, jaką instalację fotowoltaiczną będziemy Pani...
Mam jeszcze na grudzień, rachunek na grudzień i później będzie od stycznia.
No.
Będą sprawdzane liczniki i przeliczane.
Mhm. Okej. To już będziemy w styczniu w stanie, bo to będzie jeden miesiąc pracy urządzenia. Nie? Cały problem, jeżeli chodzi o ten dach, to trzeba go robić od podstaw.
No tak, dokładnie.
Ja w swoich ekipach nie mam takiej możliwości. To trzeba tam wszystko zrobić. Ale to nie jest to, że z czymś sobie nie poradzimy. Jesteśmy w takiej grupie przedsiębiorców na Pomorzu i część przedsiębiorców nie jest w stanie nam pomóc fizycznie, żeby wykonać tę pracę, ale chce się zaangażować finansowo. I staramy się pozyskać środki dla Pani, żeby wziąć i wykonać ten dach.
No, straszna rzecz. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, Pani Jadziu.
I tak na pani ręce, pani redaktor, chciałam podziękować tym panom za ich serce dobre.
Straszne wzruszenie, nie?
Tak, dokładnie. Za to, że serducha mają dobre.
Mhm.
No, dziękuję. Tak bardzo dziękuję.
Ja nie ukrywam, że nam to też sprawia dużą przyjemność. Mam nadzieję, że takimi gestami, którymi możemy, raz, że my naprawimy swoją branżę, ponieważ ktoś nam ją kiedyś popsuł, a w branży jestem 17 lat, więc takimi gestami niech ludzie też zobaczą, że jest też uczciwość w naszej branży. To, co dzisiaj uda nam się zrobić, to montaż systemu grzewczego na podstawie urządzenia Stylish Daikin. Urządzenie może pracować w systemie grzania do minus 20 stopni, znaczy testy były do minus 20 stopni, więc na pewno ta temperatura może być śmiało przekroczona. Dodatkowo tylnia ściana jest w tej chwili ocieplana. Kwestia ocieplenia to jest 3-4 dni i uciekamy z budowy. Nie możemy ruszyć dachu, ponieważ jest w złym stanie, a dwa nie pozwalają na to warunki pogodowe. Jesteśmy już na powrocie z Makowa Mazowieckiego od pani Jadwigi. My swój materiał akurat kręciliśmy równolegle do tego, co kręcił TVN.
No co, no i jesteśmy też świeżo od razu po informacjach o tym, że program Czyste Powietrze został wstrzymany do wiosny. Dla nas akurat jest to bardzo dobra wiadomość, ponieważ my wiemy, że będziemy jedną z firm, która będzie rekomendowana w programie Czyste Powietrze. Ukróci to w jakiś sposób oszustów, takich, którzy mniej więcej, którzy dotarli do pani Jadwigi. Jednak uważam, że cały czas trzeba być na baczności, gonić tych wszystkich dorowców, którzy pukają do was do drzwi, ponieważ oni byli przed programem Czyste Powietrze i będą po programie Czyste Powietrze. Jeżeli nie z pompami ciepła, to przyjdą do was z garnkami, odkurzaczami czy z pościelą. Także ostrożnie edukować swoich rodziców, swoje babcie, tak żeby nie zostali naciągnięci tak jak pani Jadwiga. To, co można było też na nagraniach zauważyć, no, pani Jadwiga naprawdę no, emocjonalnie do tego podeszła i my mieliśmy takie wrażenie, że ona do końca nie wierzyła, co się u niej dzieje, no bo jak to jest możliwe, że przyjechała firma, która dokonała docieplenia budynku i montażu źródła ciepła. My bardzo chcieliśmy podziękować firmie Daikin, która dała nam naprawdę za darmo urządzenie dla pani Jadwigi w momencie, kiedy zapoznała się z całą sytuacją. Jeszcze na samym końcu też chcielibyśmy podziękować firmie budowlanej z Makowa Mazowieckiego. Właściciel firmy też przyjechał na obiekt zobaczyć, co się dzieje i w jaki sposób została oszukana pani Jadwiga. My najprawdopodobniej skorzystamy jeszcze z usług tej firmy, ponieważ no, dach domu, w którym mieszka pani Jadwiga, jest w opłakanym stanie. Mam nadzieję, że tą realizację, którą zrobiliśmy, zaciekawi Was, a w szczególności pokażecie, jeszcze raz to apeluję, pokażcie to swoim rodzicom, swoim dziadkom, żeby w żaden sposób nie było możliwości naciągnięcia w taki oto sposób. Dodatkowo to, co nas też bardzo, bardzo zdziwiło, to jak był nagrywany cały ten program TVN-u, to tam było mimo wszystko bardzo mało aktorzenia. Pani Asia bardzo podchodziła też emocjonalnie. Na samym końcu wszyscy operatorzy nam podziękowali za to. Powiedzieli, że taka sytuacja jeszcze im się nie zdarzyła. No co świadczy o tym, że Że naprawdę mamy chyba duże serduszka i jesteśmy otwarci na pomoc. Cały czas mówimy, że zdobywanie czy kolekcjonowanie pieniędzy nie do końca jest fajne i zdrowe. Nie możemy wpopaść w ten obłęd instagramowy, patrzeć, jak inni żyją w bogactwie. Żeby żyć na godnym poziomie, naprawdę można też zarobić w bardzo uczciwy sposób. W usługach jest to świadczenie usług na bardzo wysokim poziomie i w uczciwy sposób. Oszustwo ma bardzo krótkie nogi. Mam nadzieję, że między innymi skrócenie tego programu, zatrzymanie programu Czyste Powietrze zatrzyma też w jakimś stopniu oszustów. Chociaż z drugiej strony przy tym kapitale, który oni zdobyli, uważam, że znajdą sposób, żeby też się wkraść na tą listę firm zaufanych. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że my też również będziemy mogli zgłosić uwagi co do firm, które korzystają z takich, a nie innych możliwości oszustwa. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jest to jeden z ostatnich filmików, które nagrywamy, jeżeli chodzi o oszustwach w naszej branży. Następne będą już takie fajne, weselsze, pokazujące nasze realizacje, czy sposób, w jaki tworzymy no, naszą firmę, czy filmiki. Może wrócimy też na chwilę do stroju pajaca, bo on się fajnie przyjął. Był dość zabawny, a ja sam dystans do siebie mam i potrafię go zachować. Dziękuję bardzo.
Będzie dobrze.